Witajcie, kochani. No tak spacerując sobie po lesie, już wychodziłem z tego lasu i nagle coś tam takiego spłynęło. Sam nie wiem, na czym to polega, ale polega to na tym, że z przestrzeni przychodzi jakiś temat. Ja to nazywam według tego, co Robert Monroe y, pisał w swoich książkach, że takie roty spływają. I pewne tematy potrzebują w przestrzeni być poruszone. Nie rozumieć dlaczego, a potem okazuje się, że ktoś mówi, pisze do mnie, że akurat to było mu potrzebne. No ale jaki temat? Jest coś takiego w naszej drodze, że przychodzą takie momenty, takie sytuacje, takie doświadczenia, które pozwalają nam od, odczuć, odczuć coś głęboko w sobie, co płynie z naszego wyższego jestestwa, z naszego rdzenia, z naszej esencji, źródła. I to poczucie jest takie bardzo dla nas wyjątkowe, niesamowite. I są takie przebłyski w naszej podróży, w tych momentach odczucia tego czegoś, co jest naszą integralną, naszą taką ponadczasową jakością w tym, kim jesteśmy. I czasami też ego umysł próbuje takie coś skonstruować, zbudować taką strefę, taką przestrzeń swojej świętości, no i potem ją trzyma, trzyma, by jej nie puścić i układa wszystko pod to, żeby właśnie utrzymać ten stan w sobie. No ale wiecie, ten utrzymywanie tego stanu w sobie jest niekończącą się drogą pełnych procesów, terapii i tak dalej, i różnych praktyk, różnych rytuałów, które potrzebują być wykonane, by utrzymać w sobie ten stan, no właśnie, który został zbudowany, wykreowany przez nasz ego umysł. I czasami takie imitacje pojawiają się w naszym życiu, potrzebuje się troszeczkę zatrzęść, ziemia troszeczkę musi nas poobijać, byśmy sobie zdali sprawę, że była to kolejna iluzja zbudowana przez nasz ego umysł w budowaniu, no właśnie, tego poczucia połączenia z Bogiem, połączenia ze źródłem, połączenia w swojej harmonii, integracji i tak dalej, i tak dalej. I ta identyfikacja z tym ego umysłem często nas tak zwodzi do tego, że wchodzimy w takie przestrzenie i potem nagle budzimy się z ręką w nocniku. <laughs> Skąd to powiedzenie? No dobra. E, I to jest, wiecie, takie fajne obserwować to, że te stany takie wyjątkowe w połączeniu z życiem, no właśnie, Częstokroć potem okazują się chwilowe. Dla mnie to świadczy o tym, że zostały zbudowane przez nasz ego umysł i potem zostały opakowane w różnego rodzaju rytuały po to, by to utrzymać. Dla mnie jest coś takiego, że my tego stanu nie jesteśmy w stanie utrzymywać. Ilekroć zaczynamy go trzymać, utrzymywać, identyfikować się, szukać go, yy, yy, próbować go zbudować w sobie, no to on ucieka. A jeżeli nam się na chwilę uda, no to to jest tylko na chwilę i potem znowu nas trzepnie, tak żebyśmy sobie zdali sprawę, że nie tędy droga. No ale my w upartym swoim zidentyfikowaniu z umysłem tworzymy dalej tą drogę, by dotrzeć do siebie. E, no dla mnie to jest droga bez końca, która się tak zapętla, która tworzy taki matrix duchowy, że to jest wow, teatr niesamowity. Okej. I doświadczamy różnych stanów, roz-, doświadczamy różnego takiego spotkania z sobą w takiej, mm, abym to powiedział po swojemu, w ciszy i ciemności, ale spotkania się w takim odczuciu, które płynie z naszego wyższego jestestwa. I jakkolwiek czy ono jest z wyższego, czy wygenerowane przez umysł, jest jakiś stan. I cała dla mnie taka funkcjonalna, praktyczna zasada w tym wszystkim jest taka, że coś, co jest na chwilę, a potem znika, jest tworzone przez ten nasz ego umysł. Coś, co jest, trwa i po prostu pomimo różnych wiatrów i burz w tym naszym dostrzeżeniu cały czas jest, ta nasza obecność, to nasze jestem, ten obserwator, to poczucie połączenia, to poczucie przepływu, to poczucie, e, takiego uświadomienia, kim się jest, to nie znika. No ale kiedy doświadczamy takich różnych stanów, chwilo, chwilę wzruszenia, chwila jakiegoś takiego, takiej błogości, takiego połączenia, takiego, e, poczucia, że się jest w przepływie z życiem, że się nie walczy z tym życiem. I kiedy to, po, coś takiego doświadczamy, jakkolwiek, z, z czegokolwiek to by było, no to nasz ego umysł generalnie mm, podchwytuje ten stan i próbuje go zabezpieczyć, próbuje go ochronić, próbuje go, e, tak omurować, tak go ubrać w różnego rodzaju przekonania, które są związane z lękiem przed utratą tego stanu. A to jest po prostu cały czas narracja naszego ego umysłu. On boi się coś utracić, coś, co dostrzegł, o, jest to coś fajnego, to jest to, to jest to, naprawdę to. No i próbuje to chwycić, zabezpieczyć, omurować, oprogramować różnymi zabezpieczeniami, by tego nie stracić. No i w tym momencie my w takim podejściu tak naprawdę już jesteśmy u progu tego, by to stracić. To po prostu znika. E, ilekroć szukamy tego światła w sobie, ilekroć dążymy do niego, by je uchwycić i je utrzymać, to ono znika. Prędzej czy później. No ale oczywiście można sobie dawać różne dawki D M T po to, żeby to światło podtrzymać w sobie. <laughs> Niezła iluzja. No ale dobra, to jest jeszcze inny temat. Widzicie, kiedy pojawia się taki stan, pojawia się takie coś, to w tej jakości tego odczucia, tego kim się jest, tego połączenia, yy, dla mnie nie ma lęku. Nie ma obawy, że to można stracić. To nawet uczucie w swej odwadze, delikatności, w swej subtelności, wrażliwości jest właśnie takie odważne i otwarte, by przejawić się w każdej odsłonie naszego ego teatru. Ono się nie boi zranienia, to umysł boi się zranienia, to umysł się asekuruje, to umysł tworzy właśnie różnego rodzaju, mm, że tak powiem, e, zabezpieczenia, zagrody, takie swoje e, strefy komfortu, by nie być zranionym. To jestem, to odczucie tego, kim jesteśmy, ono nie ma takiego widzenia życia, że coś może je zranić, dlatego że e, zranić może tylko tą warstwę mentalną, to, to ciało bolesne, które zostało zbudowane e, właśnie z ciała mentalnego, z ciała e, emocjonalnego, hormonalne, w hormonach się gdzieś tam osadziło i w ciele, w komórkowym zapisie. No i to jest tak, że wtedy zawsze będzie jakaś asekuracja i dystans. To ten stan dla mnie jest stanem, który odważnie kroczy przez życie, obejmując każdą scenę, która się pojawia. I nie walczy z tymi scenami, bo wie, że walka z czymś, by poukładać to odbicie w lustrze według swojego wymyślonego scenariusza, że w taki sposób sobie stworzę strefę sprzyjającą, wspierającą mnie, to, to tak naprawdę prowadzi do takiego zacisku, bo to ten stan, to uczucie swojego jestem jest czymś, co naturalnie zacznie się kręcić w nas, jeżeli my je krępujemy swoi-, różnymi ego programami, bo ono odważnie jest w stanie się spotkać ze wszystkimi osło-, odsłonami życia. I nie ma w tym lęku, że zostanie zranione. Bo cokolwiek przyjdzie, to wie, że w tym odczuciu naszego jestem jest coś takiego, że wszystko przechodzi, wszystko płynie, wszystko nie ma w sobie zaczepienia, bo tylko zaczepiają nas struny, które się poruszają w naszym ego konstrukcie, tym naszym, naszym preferencyjnym, tym nakładkowym, tym takim filtrze, który cały czas nas determinuje w różnych sytuacjach i działamy z automatu. Tak więc może być tak, że reakcja naszego umysłu będzie chciała zabezpieczyć to odczucie w nas i jeżeli będzie coś takiego robiła, to nagle ten motyw płynący z obawy, z lęku, ten z-, będzie to wszystko budowało zacisk w nas, że znowu gdzieś tam się wkopaliśmy w jakąś pseudo-duchową, świetlistą przestrzeń, która nam się wydawała, że to już jest to. I tak się właśnie kruszy iluzja. Tak się właśnie gdzieś tam uwalniamy od tych wszystkich dziwnych sytuacji, które nas e, tak naprawdę mm, pozornie krępowały, bo to coś w nas jest ponad tym wszystkim, otulające wszystko i pozwalające, by sceny przepływały. To właśnie ta zdolność odpuszczania, puszczania i kroczenia do przodu w doświadczaniu różnych rzeczy jest właśnie cudownym przywilejem naszego życia tutaj na ziemi. I, i to chciałem powiedzieć. No właśnie. Także kiedy przychodzi jakieś odczucie takiego połączenia, takiego jestem, to tam nie ma lęku. Tam nie ma obudowywania się w różne asekuracyjne programy, które pozwolą nam utrzymać ten stan, bo jego się nie utrzymuje. On po prostu jest. A każda wysiłkowość wobec niego powoduje to, że on się, że tak powiem, chowa, kurczy, bo my w tym wysiłku już, w tym ego umyśle się zaciskamy, bo chcemy coś utrzymać w tej naszej identyfikacji z umysłem.
I to nas uczy tego, żeby odpuszczać tą identyfikację i pozwalać sobie na życie w każdej odsłonie, by rzeka życia płynęła przez nas w doświadczeniach, które są darami dla nas, bo one wszystkie wydarzają się dla nas po to, żeby wypłukać te wszystkie zaciski naszego ego umysłu, byśmy sobie naprawdę o, puścili wszystko i teraz, no właśnie, cóż, idę do przodu. Najlepszego dla Was, hej. Ups.